Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie, który jest troszeczkę kontynuacją poprzedniego odcinka poświęconego rozciąganiu tkanek na przedniej stronie ciała. Zapraszam serdecznie. W ostatnim epizodzie prezentowałem, w jaki sposób pracować nad tkankami na przedniej stronie ciała, jak rozciągać je w pozycji leżenia przodem, czy właściwie w pozycji wygięcia na podłodze, tak żeby porozciągać te tkanki. Dzisiaj propozycja tej samej pracy, niemalże tej samej pracy, ale w pozycji stojącej. I być może będzie tak, że jeżeli masz jakieś problemy z kręgosłupem, mniejsze bądź większe, to będzie Ci łatwiej zacząć wprowadzać tego typu ćwiczenie w pozycji stojącej. A przynajmniej myślę, niejednokrotnie będzie to dobra okazja do tego, żeby raz po raz w ciągu dnia wprowadzić wyprost. Większą część naszego dnia, no, tak standardowo myśląc o wielu osobach, spędzamy w pozycji siedzącej, gdzie niestety tkanki na przedniej stronie ciała, ale nie tylko te powierzchownie leżące, także te głęboko leżące i nie tylko tkanki związane z kręgosłupem, ale także tkanki związane z biodrem są nieustannie w skróceniu. Więc teraz propozycja, żeby co jakiś czas w ciągu dnia, nie wiem, co 2 godziny, co jakiś czas po prostu, czasami dobrze będzie chociażby raz dziennie się w ten sposób wygiąć, wprowadzić właśnie wyprost kręgosłupa. I też chciałbym, żeby ten wyprost nie był wykonany jak w przypadku jakiegoś robota, że ma być to czysty, idealny wyprost wykonywany w ten sposób, dlatego że kręgosłup nie porusza się tylko i wyłącznie w formie zgięcia wyprostu, skłonu bocznego czy rotacji, ale my możemy wykonywać szereg kombinacji tym naszym kręgosłupem. Stąd te tkanki na przedniej stronie kręgosłupa, ale też sam kręgosłup zapewne chce podoświadczać najróżniejszych kierunków. Stąd za chwilę, jak będziemy robili wygięcia, wyprosty tułowia, to chciałbym, żebyś wykonywał czy wykonywała je nie tylko w jednym kierunku, ale gdzieś, żeby włączać w to najróżniejsze kierunki. Czy to troszeczkę skłonu do boku, czy troszeczkę rotacji, tak żeby w pełni odciążyć te tkanki, rozciągnąć te tkanki znajdujące się na przedniej stronie ciała. Zanim przejdę do omawiania ćwiczenia, proszę Cię o wsparcie mojego kanału poprzez subskrybowanie tego kanału, naciśnięcie dzwoneczka i oczywiście łapka w górę, jeżeli uznajesz, że materiał jest wartościowy i pomaga Ci się rozwijać. Odsyłam też do odcinka poświęconego ustawianiu kręgosłupa, czyli konieczności stania na obu nogach, bo bardzo często jest tak, że gdzieś wielu z nas, ja kiedyś też tak namiętnie robiłem, lubimy stać na jednym stawie krzyżowo-biodrowym czy na jednym biodrze. Drugi to jest tylko taka chyba atrapa lekko asekurująca, więc przyjmujemy najdziwniejsze pozycje i ten nasz kręgosłup też niestety przyjmuje najdziwniejsze pozycje. Stąd nie dość, że często jest cały czas te tkanki są w zgięciu, to jeszcze w jakichś dziwnych pozach i tych napięć i naprężeń w obrębie kręgosłupa i tkanek dookoła miednicy kręgosłupa jest naprawdę dużo. Teraz Myślę, że to jest dosyć oczywiste i proste ćwiczenie. Ja bym chciał po prostu dodać do tego jakiś element odginania, rozciągania, może swobodnego oddychania, co bardzo często nazywam gimnastyką powięziową. Z racji tego, że chciałbym rozszerzyć to myślenie o układ powięziowy, o tą sieć, która przeplata to wszystko. Oczywiście tu nie widać powięzi. Tu mamy schematyczny model mięśniowy, można powiedzieć troszeczkę średniowieczny. My się nim bardzo zachwycamy, ale człowiek w taki sposób nie jest zbudowany. To wszystko jest przeplecione, oplecione tkanką łączną, tonami, bym powiedział, żartuję oczywiście tonami, miliardami włókienek luźnej tkanki łącznej i płachtami powięzi głębokiej, której tutaj nie ma, jest tu powięź głęboka ściągnięta. A ona nie do końca ma kierunek i można nią poruszać w najróżniejsze strony. Stąd ta perspektywa taka powięziowa będzie sprawiała, że rozszerzamy myślenie, że nie ma tylko stawów i mięśnie, ale jest jeszcze pełno tkanki, która to wszystko przeplata. Więc teraz powolny, delikatny wyprost odcinka lędźwiowego, piersiowego kręgosłupa, a za chwilę, wszystko zależy od tego, w jakiej jesteś formie, możesz też dołożyć do tego szyjny odcinek kręgosłupa. Wszystko zależy od tego, jak Ty to będziesz odczuwać. I z jednej strony wprowadzamy wyprost, może nie jakiś właśnie ekstremalny i nadmierny, tylko wprowadź delikatny wyprost i postaraj się w tym wyproście poszukać też innych kierunków, w których będziesz czuć rozciąganie. Weź pod uwagę, że to nie ma być tylko zablokowanie dolnych segmentów, ale fajnie się też wesprzeć na swojej miednicy, wykonując niejako troszeczkę trakcję, gdzieś wyciągając się, czy tak jakbym się opierał i podpierał na własnej miednicy. Stąd to od Ciebie też zależy, w jaki sposób to wykonasz i nie zrzucaj winy na ćwiczenie, że ono jest niewłaściwe, nie wiem, bo Ci nie pomaga i nie przynosi ulgi, tylko naprawdę w różny sposób można je wykonywać. Oczywiście też weź pod uwagę, że czasami wyprost nie jest dla Ciebie korzystny. Być może masz kręgozmyk, skontaktuj się z swoim lekarzem, ustal, co jest dla Ciebie ważne, bo może być tak, że w przypadku kręgozmyku to nie będzie pożądany ruch, który będzie wypychał w ten sposób miednicę względem kręgosłupa. Oparcie, rozciągnięcie tkanek na przedniej stronie, swobodne oddychanie, długie, powolne przez nos i tak jak wspomniałem, poszukiwanie różnych kierunków, więc może odegnij się w jedną ze stron, gdzie będzie skłon do boku w jedną stronę, może z jakąś lekką rotacją.
I postaraj się znaleźć w tej pozycji luz, swobodę, żeby to nie było tylko właśnie na raz, wdech, wyprost, wydech, powrót i tak dalej. Żeby to nie było w takiej klasycznej formie, choć może to też nie jest złe ćwiczenie, oczywiście, że jesteś do takiego przyzwyczajony czy przyzwyczajona. Ja oczywiście zachęcam do jakiegoś rozszerzenia o inne struktury. Więc powolny, długi wyprost, jeżeli nie możesz bardziej, to zrób go mniejszego. Jeżeli jesteś w stanie, to postaraj się bardziej odgiąć. I w tej pozycji troszeczkę powykręcać, poodkręcać, czyli spójrz na ścianę z tyłu, ale nie tylko na wprost, ale też może pod różnymi kątami. W momencie, kiedy robisz taki większy wyprost, to weź pod uwagę, że właśnie tu się będą rozciągały też zginacze stawu biodrowego po części, może nie całkowicie, bo to nie jest jakiś wprowadzony wyprost w staw biodrowy, natomiast tkanki leżące powierzchownie z pewnością ulegają rozciągnięciu. Rozciągnięciu ulegają też narządy wewnętrzne. Weź pod uwagę, że w momencie, kiedy robisz taki wyprost bardziej ekstremalny, to rozciągnięciu ulegają też tkanki na przedniej stronie szyi, w tym przełyk, tchawica i narządy wewnętrzne, więc weź pod uwagę, że to rozciąganie będzie zachodziło także we wnętrzu. Postaraj się poczuć, czy coś tam w tym wnętrzu zachodzi, kiedy to ćwiczenie robisz. Z pewnością na początku, jak będziesz ćwiczyć, to może być tak, że to ćwiczenie oczywiście będzie kosztowało Cię troszeczkę energii i gdzieś może z racji rozruszania kręgosłupa będziesz odczuwać raz po raz jakiś dyskomfort w plecach na drugi czy trzeci dzień po wykonywaniu tej gimnastyki. Ucz się własnego ciała, rozpoznaj, na ile możesz to ćwiczenie wykonać, na ile możesz popróbować właśnie poeksperymentować z różnymi wygięciami w różne strony. Więc jeżeli jest tak, że robisz jakiś ruch i on wywołuje u Ciebie ból, to może sobie odpuść i nie wykonuj tego. Raczej powinno być tak, że wykonywanie tych ćwiczeń będzie przynosiło korzyści, a nie negatywne skutki. Więc jeżeli odczuwasz negatywne skutki tego typu ćwiczenia, to weź pod uwagę, że to jest po prostu porada internetowa w jakiś tam sposób. Staram się dzielić swoimi przemyśleniami, ale nie jestem w stanie uszyć każdemu ćwiczenia na miarę, więc nie zwalaj winy na ćwiczenie, tylko raczej na to, że może coś nie tak wykonujesz albo nie jest ono dopasowane idealnie do Twojego stanu. Zawsze warto się skontaktować z jakimś fizjoterapeutą, trenerem, który pomoże Ci dobrać dla Ciebie właściwe ćwiczenia. Weź pod uwagę, że to nigdy nie będzie wykonywane jedno ćwiczenie i zawsze dla równowagi warto wykonywać też jakieś ćwiczenia opierające się na skłonie bocznym, na zgięciu, jakieś ćwiczenia wzmacniające, jakieś ćwiczenia wytrzymałościowe, rozluźniające, oddechowe i tak dalej. Że nie ma jednego cudownego ćwiczenia na bóle kręgosłupa. To jest po prostu jedno z ćwiczeń, które warto wykonać, ale pamiętaj, to nie jest tabletka i panaceum na wszystkie Twoje problemy.
Dlatego zachęcam do śledzenia kanału, zdobywania coraz większej wiedzy, rozwijania swojej świadomości, rozbudzania wyobraźni, no i do próbowania. Do zobaczenia w następnym epizodzie.